Boże! Jak ona wygląda?
Ty za to masz krzywy ryj i się rzęsa odkleiła.
Chcemy ci odbić kobieto,
Ej, rzęsy ci się odklejają?
Ta d***ka też mi to powiedziała, nie.
<laughs> Ale co, nie odklejają ci się?
Nie.
O, rzęsy mi się odkleiły.
Co?
Czekaj, to jest
No.
No serio ci odkleiły.
Rzęsy ci się odkleiły.
To też mi powiesz, że mi rzęsy się odklejają?
Rzęsy ten, odklejają ci się, ta prawa rzęsa.
No, czekam.
Czemu ci się rząs... Rzęsy ci się odklejają? Co jest? Co ci się stało z tymi rzęsami?
O co ci chodzi?
No, odklejają ci się! Zobacz w lustrze. Co się stało?
Nic.
Masz odklejone rzęsy. Co się stało?
Wszystkie Polaki mi tak mówią, o co wam chodzi?
Ale jak o co chodzi? No rzęsy ci się odklejają! Z- Nie rozumiem.
Nie, nie odklejają mi się. Oh my god, może ktoś mi to k***a wytłumaczyć?
X D.
Hejka.
No powiedz.
Co powiedz? No nie, no nie, nie odklejają ci się, spokojnie. Pięknie wygląda.
Co? What the hell?
Rzęsa mi się odkleja. Nie tylko rzęsa.
Oh my god, czemu to mi wszyscy mówią?